W sumie chcesz się przywitać znowu za mnie?
To już klasycznie dla tej serii, co nie?
To już taki klasyk będzie.
Będzie taki klasyczek, tak więc tak jak u mnie, tak jak i u ciebie. Jo, cześć, witajcie z tej strony d3zy, jest dzisiaj ze mną nexuu.
Witam was na kanale d3zy'ego i na moim kanale, trzeba to zaznaczyć.
Tak, dokładnie tak. Zapraszam was do lajkowania, subskrypcji, no i jakiś komentarz możecie ciekawy zostawić. A tymczasem zaczynamy tą wspaniałą gierkę.
No i Miraż, ajejej, no to co teraz?
Mirażyk na pierwszą mapkę.
Może tym razem coś pójdzie.
No, bo ostatnie 4 mecze, u mnie 2, u Nexa 1, to jest katorga, dosłownie katorga, widzowie.
I'm open.
Ile? Minus 350 plus 369.
O kurwa, minus 480 plus 200 z groszami.
Low HP stairs.
Kurde, długo nie grałem w CS.
Kurwa. Short stairs and kitchen.
Nie śpi.
No i
Chyba nie tak.
palaczkiem zagrał.
O, było blisko, było blisko.
O, zajebał mu kosę, chciał ci kosę wyjebać, chłop.
Chciał mi wyjebać kosę.
Side. Под окном.
Co ja spaliłem głęboko.
A. Może dzisiaj jakiś Uno reverse card i dzisiaj dwie wygrane. To by było super. Nie trafię go chyba.
Jungle.
Kurwa. Nie trafię go dupę. No i chuj.
Trafiłeś.
Ale tego w dżungli.
Trafiłeś.
Mogłem wyjść na tego dżungli, a potem tego zajebać. Kurwa, jak on się rusza, mi się nie chce na jego powa patrzeć.
Wtedy jak zostaje ostatni, musisz. <laughs>
Zapraszam, zapraszam. No i chuj. Poddaję się. Ja pierdolę. Co ja zrobiłem? No i chuj.
A patrzyłeś górę shorta, patrzyłeś i spojrzałeś się na ideę i nagle chłop wyszedł z shorta. Kurwa, ile pieniędzy nastukałem tą P9, widzisz to?
Widzę. Weź dropnij jawkę.
Masz M w czwórkę.
Kurwa, awkę chciałem.
Nie,
Mogę się chociaż zwykłą dropnąć.
nie wierzę aż tak bardzo w twoje umiejętności zamknę. Po ostatnich czerwonych dywanach nie wierzę.
Oho, czerwone dywany, posłuchaj.
Co, MP9 wracam. <laughs> Z tego mi szło.
A gdzie idziesz?
Eram.
Rampa i to jest za tobą.
Podoba mi się skakanie mi przed ryjem, jak małpa. <laughs> Fajna zabawa.
No.
Jest tu awka. A nie, SK.
2B, 2B.
Bomb Palace.
Okay.
Po głowie awka do lewej.
No ja mam kurwa loa.
Dwóch tam jest.
Short, short. It's A.
Dobra, -1 chociaż, ale to i tak nic nie da. Minus.
Palace?
No i ja też minus. Trade, top mid, one top mid. Jest super.
Mamy to, kurwa, mamy to.
Tak, mamy to, widzowie, zwycięstwo.
I to nawet nie z jakąś najgorszą formą, 19 fragów. Coś tu już naszpąciłem.
No, u mnie tylko 16, ale to tam. Coś tu się zaczyna powoli dziać, widzowie.
Teraz tylko nie spierdolić tego.
No, dokładnie.
To jest przymus.
Widzowie, zaczynamy kolejną potyczkę.
Musimy to wygrać. Nie ma, że nie trzeba.
I klasycznie potyczka jak to potyczka, idziemy się wypierdolić na banana.
To jest... Pistoletówka nie może być w pizdę. Ale kto idzie na chuj? Tyle osób idzie na B, to idea.
Znaczy mnie i tak nie będzie zaraz. Dwóch, trzy banana, chuj bomb. Pakę mam. I jawka tu jest w tunelu. Wyjebał mi na wrotkach, kurwa. Dynamiczny Marcin 331, kurwa.
No kurwa, spuszował jak patrzysz, ty cwelu.
O. Mi się nie chce tego grać już. Nie chce mi się, kurwa, już tego grać.
Tu banan.
Ja, kurwa, chodzić nie umiem.
Wake up, orange.
Kurwa, znowu! Nie chce mi się, to będzie kompilacja popisu mojego movementu, kurwa.
Apartments.
Pierdolę to, wyjebane. Nie chce mi się w tą grę grać, wyjdę z niej zaraz.
Powiedziałem, że apartment. Dobra.
Coś jeszcze? Coś jeszcze powiesz?
<laughs> On tak ogólnie w biegu napierdala?
No.
Bo on chyba podjeżdża... Ja go nie widziałem, kurwa, na tym B jeszcze. On podjeżdża tak głównie? Popis życia.
Oni są ogólnie tam, kurwa, wybitni.
Oj nie, zadałem temu chłopowi, kurwa, co mi wyjebał głowę jeden wiatr. No to nie może być tak, bo ja dostałem plus 240 elo, nie mogę teraz stracić, kurwa, 360. To mi się w ogóle nie kalkuluje. To żaden przełom nie będzie.
Będzie powrót.
Głowę dostał, ale no niestety...
O, <laughs> 77 w dwóch, nie?
Ja zdałem chłopowi temu w apsach 72 w 5.
Ja pierdolę, u mnie to będzie kompilacja śmierci przecież. Pierdolę.
Elo stratny w tej serii ogólnie jestem ile? Z 3 koła elo?
Ten mecz będzie wycięty u mnie, ja go nie chcę u siebie.
W tym odcinku... Nie no, musisz wrzucić, nie możesz tak.
Ja pierdolę.
<laughs> No ja nawet klikam taba, to jak nie będzie cię w filmie, to będą twoje statystyki u mnie.
No i niech se będą, kurwa.
Nie no, musisz wrzucić do filmu, to musisz wrzucić, ja chcę widzieć twojego powa.
Zrobię kompilację śmierci, kurwa. Bo ja tu w każdej rundzie zginąłem.
Faktycznie. <laughs> Słuchaj, ja zginąłem w prawie każdej, tylko w pistoletówce, którą grałem, nie umarłem.
Spoko, zaraz zdechnę w kolejnej, nie? To w miarę szybko. O.
O, nie umarłeś. Nawet fraga zrobiłeś. Last B, come on guys.
Coś mówiłeś? Coś mówiłeś.
Umarłeś od kogo?
No, tego na bananie. Już miałem 13 HP chyba.
No ale zabiłeś, więc na zero jesteś w tej rundzie.
Tradzik.
Kurwa.
Gra jak chcesz. Ja mam 16 HP. Mi się nie chce, kurwa. Nie chce mi się już. Janek stanie gra, idę sobie Minecrafta pyknąć.
No, człowieku znowu?
Zobaczymy. Piękne rundy. Dobra, -1.
Jest dalej po...
No i chuj. Przy niebieskim wanie jest. W piasku na dole.
Próbowałem, widzowie, ale się nie udało.
Niestety widzowie. <laughs> Zginąłem w każdej rundzie.
Niestety, kurwa, tak ciężkiego statku sam nie uciągnę.
Ja pierdolę.
Załoga wypadła za burtę.
Nie chce mi się grać w tą grę już dzisiaj. Nie gram już w tą grę dzisiaj. Nie namówisz mnie. O, ja nic nie gram, ja idę Minecrafta grać.
Nie wiem, człowieku.
Pierdolę tego CS-a. Ale po co ja się mam wkurwiać, że mi nie wychodzi?
Aha.
Co wolę iść pobudować w Minecrafcie.
No to ty nie masz wkurwiać, że ci nie wychodzi, tylko ma ci wychodzi. <laughs>
Właśnie, jak mi nie wychodzi, to już mi nie będzie wychodzić w ogóle dzisiaj.
Akurat jak mi chodzi ręka, to ty musisz ssać fiuta. Czemu?
Nie, po prostu nie idzie dzisiaj. Dzisiaj nie jest dzień CS-owy, ewidentnie.
No to w takim razie to by było na tyle, widzowie, w tym odcinku. Żadnego przełomu, jak zwykle to samo, chociaż nie jak zwykle, ostatni odcinek pokazał, że da się inaczej. Ale wróciliśmy kurwa do tego, co było poprzednio, czyli jedna wygrana, jedna przegrana.
No.
Elo kurwa zamiast do góry idzie w dół i ja nie wiem, czy w ogóle <laughs> będziemy w stanie jakkolwiek, chociaż już do tych 15 koła wejść w tym sezonie kurwa Premier. Zostawcie suba, łapkę w górę, zajrzyjcie do opisu i no co, widzimy się w kolejnych odcinkach.
No. Dokładnie.
Elo!
Nexu się pożegnał, ja nie muszę w sumie. Siema.